W tegorocznym budżecie Kielc niespełna 3% zarezerwowano na szeroko pojęte bezpieczeństwo publiczne. Miasto współpracuje w tym zakresie i udziela wsparcia różnym instytucjom. To Straż Miejska, cała sfera zarządzania kryzysowego, Państwowa oraz Ochotnicza Straż Pożarna czy Policja.
Współpraca z miastem się układa bardzo dobrze. Te dotacje, które dostajemy, czyli na dodatkowe służby ponadnormatywne, na działania profilaktyczne, na zakup pieska, który w ubiegłym roku był pies do służby patrolowej, był kupiony, także pojazdy. Jest to duża skala pomocy, która umożliwia nam normalne funkcjonowanie, ale też pomaga w tym, żeby zabezpieczać imprezy masowe, które się odbywają na rzecz mieszkańców i na terenie Kielc.
I pomoc będzie. Na wsparcie policji miasto przeznaczy w tym roku ponad 400 tysięcy złotych.
Między innymi 200 tysięcy na zakup nowych radiowozów, wykup za 150 tysięcy dodatkowych ponadnormatywnych patroli policji. Będzie to blisko 1000 dodatkowych patroli umundurowanych, widocznych na terenie miasta. Chcemy również sfinansować jako miasto zakup 3 psów służbowych, w tym jeden do wykrywania narkotyków, inne zakupy już drobniejsze typu zakup rowerów ze wspomaganiem mechanicznych dla patroli rowerowych policji.
Jednym z działań na rzecz poprawy bezpieczeństwa jest też współpraca policji ze Strażą Miejską.
Bardzo pozytywnie układa się współpraca pomiędzy Strażą Miejską a policjantami z Komendy Miejskiej Policji. W tamtym roku funkcjonariusze i strażnicy pełnili wspólnie 320 służb.
Te służby były, w tej chwili żeśmy wrócili jakby do tego elementu. W większym stopniu te służby są kierowane w obrębie targowiska, w obrębie śródmieścia, tam żeby było widać te patrole piesze, również przy udziale wspólnych patroli, czyli patrolu Straży Miejskiej i Policji Komendy Miejskiej.
Statystyki pokazują, że do poprawy bezpieczeństwa znacznie przyczynia się monitoring miejski. Na jego rozbudowę w 2016 roku Kielce przeznaczą 300 tysięcy złotych. Aktualnie w mieście funkcjonuje 160 kamer. Do końca roku powinno ich być 200. Pracę urządzeń śledzi przez całą dobę działające od listopada 2011 roku Centrum Monitoringu Wizyjnego.
Dane statystyczne, które osiągnęliśmy za ubiegły rok, świadczą o tym, że z każdego roku doświadczenie operatorów wpływa na coraz to większe fakt ujawnienia zdarzeń różnego kategorii. Czy to są to wykroczenia zarówno w ruchu drogowym, jak również nieobyczajne wybryki, spożywanie alkoholu, czy też bójka. W ubiegłym roku odnotowaliśmy takich zdarzeń, które zostały przekazane do policji bądź innej instytucji 1720. To jest o prawie 52 więcej niż w roku analogicznym 2014.
W sytuacjach, kiedy operatorzy kamer widzą, że ktoś przysypia na ulicy, a nie wiadomo, czy to skutek środków odurzających, czy zasłabnięcie, dają znać odpowiednim służbom. Dzięki monitoringowi w ubiegłym roku ujawniono m.in. kilkadziesiąt bójek oraz ponad pół tysiąca przypadków spożywania alkoholu w miejscach publicznych.
To właśnie nadużywanie tego typu trunków u niektórych wywołuje ułańską fantazję, jak u pana kowboja, który postanowił pojeździć konno po rynku, czy innego mężczyzny, tym razem o zapędach do wspinaczki.
Ujawniliśmy fakt uszkodzenia dość poważnego ciała przez mężczyznę, który wszedł na pomnik Piłsudskiego, następnie niefortunnie spadł, doznając ogromnych obrażeń i tylko dzięki reakcji operatora i szybkiemu wezwaniu karetki pogotowia, z tego co posiadam wiedzę, mężczyzna zdołał przeżyć.
Takich perełek w centrum monitoringu jest znacznie więcej, a skuteczność tego systemu potwierdza policja. Jak podkreśla szef Komendy Miejskiej, dużą rolę w studzeniu zachowań niezgodnych z prawem odgrywa też monitoring w miejskich autobusach oraz kamery montowane na nowych przystankach. Obecnie jest ich w Kielcach 44, dają 54 podglądy.
Sam monitoring ogranicza nam przestępczość, bo widzimy, że w miejscach, gdzie jest monitoring, nie dochodzi do takich aktów wandalizmu, do przestępczości takiej pospolitej. Druga kwestia to jest to, że umożliwia nam ustalenie sprawców tych czynów. Bardzo duże znaczenie ma monitoring na Śródmieściu, gdzie przestępczość nam spadła.
W ramach poprawy bezpieczeństwa miasto planuje na ten rok także kolejne działania w ramach zarządzania kryzysowego. Między innymi 100 tysięcy złotych przeznaczonych zostanie na rozbudowę systemu zabezpieczeń przeciwpowodziowych kieleckich rzek.